Jest koniec roku liturgicznego, kiedy to kierujemy wzrok ku rzeczom ostatecznym i taka jest ta dzisiejsza Ewangelia. Ona może być pożywką dla takich różnych naszych strachów, a niestety nie brakuje obecnie takich pseudoproroków, którzy straszą nas wizjami rychłego końca świata czy jakimiś przeróżnymi objawieniami prywatnymi. A musimy pamiętać, że Pan Jezus nigdy nie chce nas straszyć, bo również dzisiaj ostatnimi Jego słowami są słowa pocieszenia, że nawet włos z głowy nam nie spadnie, że wszystko na końcu, że wszystko będzie dobrze. Te wszystkie straszne rzeczy, które mają mieć miejsce, nie są końcem. Końcem jest zbawienie. Ostatnim słowem nie jest cierpienie, ostatnim słowem jest zjednoczenie z Panem Bogiem w Jego domu. I cierpienie w życiu, godziny spędzone w ciemności, te wszystkie trudne rzeczy, o których mówi Pan Jezus i których my doświadczamy być może na co dzień, one pomagają nam odzierać się z różnych iluzji i wybierać to, co naprawdę ważne, to, co naprawdę się liczy, to, co naprawdę zostanie na końcu. Kiedy na końcu naszego życia jedyne, co nam zostanie, to zostaną nam nasze relacje i to, czy umieliśmy kochać drugiego człowieka. Jest taki jeden szczegół w tej dzisiejszej Ewangelii, który mnie bardzo zachwycił. Ewangelista, który w innych miejscach pisze o tym, że wszyscy celnicy i grzesznicy przychodzili do Pana Jezusa, albo że wszyscy dziwili się temu, co mówiono o Jezusie, albo że wszyscy śmiali się z człowieka, który rozpoczął budowanie wieży, a nie udało mu się dokończyć, że wszyscy wrzucali do skarbony z tego, co im zbywało. Ponad 30 razy ewangelista mówi, że wszyscy coś robili. Tutaj nagle pisze, że tylko niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami. I to mi się wydaje bardzo ciekawe, bo tylko niektórzy, to znaczy nie wszyscy, podziwiali piękno tej świątyni. Ewangelia zdaje się nam mówić, że tylko niektórzy są wrażliwi na piękno. Święty papież Paweł VI w takim dramatycznym przemówieniu wygłoszonym w Kaplicy Sykstyńskiej kilkadziesiąt lat temu do współczesnych sobie artystów, w którym obwinia świat sztuki o opuszczenie Kościoła, powiedział również takie wspaniałe słowa, że świat potrzebuje piękna, żeby nie pogrążyć się w rozpaczy. Świat potrzebuje piękna, żeby nie pogrążyć się w rozpaczy. I teraz, kiedy widzimy, jak świat wokół nas pogrąża się w rozpaczy, zaczynamy być może rozumieć te słowa. Zbudowana z białego kamienia, z tympanonem przyozdobionym złotymi kiśćmi winogron, świątynia górowała nad taką burą, szarą Jerozolimą, będąc punktem odniesienia dla mieszkańców i dla pielgrzymów, którzy przybywali do tego miasta.
I my również potrzebujemy piękna w naszym życiu, w naszym szarym życiu. Potrzebujemy piękna, które będzie dla nas przewodnikiem, które doprowadzi nas do Boga, który jest źródłem wszelkiego i prawdziwego piękna. Piękno jest znakiem Bożej obecności, bo jeżeli coś mnie zachwyca, jeżeli coś mnie porusza od wewnątrz, to znaczy, że Pan Bóg mówi mi w ten sposób, że mnie kocha. I to mogą być przeróżne rzeczy. Przeróżne rzeczy nas zachwycają i przez to Pan Bóg mówi nam, że nas kocha. Zachwyt nad pięknem daje więc chęć do życia. Piękno jest konieczne, tak jak oddychanie jest konieczne do naszego takiego prawidłowego rozwoju. Ono nas motywuje, sprawia, że jesteśmy lepszymi ludźmi. Myślę, że można powiedzieć, że troska o piękno jest w najgłębszym sensie pro-life. To znaczy jest troską o życie. Wrażliwość na piękno też nie jest jakimś takim, uwaga, nadprzyrodzonym darem. To jest coś, co można w sobie wykształcić, otaczając się pięknymi rzeczami w świecie, w którym wszędzie wokół jest tyle kiczu i tyle, tyle plastiku. Uczyć się też dostrzegać piękno. Po pierwsze piękno stworzenia, to jaki Pan Bóg stworzył piękny świat i jakim On jest wspaniałym artystą. Po drugie podziwiać piękno drugiego człowieka. Zakochane osoby mogą godzinami wpatrywać się w swoje twarze. No i wreszcie piękno tego, co stworzył człowiek, byśmy to nazwali cywilizacją. I chrześcijaństwo od pierwszych wieków ma tę właśnie wrażliwość, uczy nas tej wrażliwości. I mamy ogromne szczęście, ponieważ Pan Bóg nie tylko z nami rozmawiał, ale także stał się widzialny. Najpierw poprzez fantastyczne znaki swojej obecności w Starym Testamencie, a następnie stał się jednym z nas. Chciał wejść z nami w relacje, chciał być blisko nas, chciał być słuchanym, widzianym i dotykanym. I tak przechodząc dalej, obrazy, figury, stacje Drogi Krzyżowej, witraże, mozaiki nie są tylko dekoracją, nie są po to, żeby było ładnie w kościele, ale przede wszystkim uobecniają rzeczywistość, która jest na nich przedstawiona. Mają uobecniać tajemnicę. Uobecniać to znaczy sprawiać, że ta rzeczywistość staje się obecna wśród nas. Czy jeżeli mamy przedstawionych tutaj świętych różnych, to oni modlą się razem z nami. A tajemnica z kolei nie oznacza, tajemnica oznacza, że jest ktoś, kto jest jakoś tak radykalnie inny ode mnie. Tajemnica, pamiętajmy, to nie jest jakaś zagadka do rozwiązania, ale to jest coś, co charakteryzuje Pana Boga, co Go otacza i im bardziej zbliżamy się do Niego, tym bardziej czujemy się pogrążeni w ciemności.
Jednak jest to ciemność, która przynosi nam ukojenie. Najważniejsze wydarzenia w historii zbawienia miały właśnie miejsce w ciemności, w nocy. W nocy Bóg zawarł przymierze z Abrahamem, w nocy Jakub walczył z Bogiem, w nocy Izraelici wyszli z niewoli egipskiej, wreszcie Chrystus urodził się w nocy, kiedy umarł, zapanowała ciemność i zmartwychwstał w nocy. Jeżeli w tym roku zdecydowałem się na pomalowanie naszego tabernakulum na ciemne kolory, to uwaga, moja motywacja była przede wszystkim właśnie teologiczna. Dopiero na drugim miejscu estetyczna, kiedy to chciałem nawiązać w ten sposób do kolorystyki typowej dla barokowych kościołów z bazyliką Świętego Piotra na czele. Chciałem, żeby to czarno-złote tabernakulum, w którym mieszka Pan Jezus, przypominało nam o tej prawdzie, że nie ma takiej ciemności, której Bóg nie mógłby przemienić i w której Bóg nie byłby obecny. On jest obecny w tym ciemnym tabernakulum. I z tą czernią kontrastuje złoto, kolor, który symbolizuje rzeczywistość zbawioną, światłość, która świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnia. Chciałem też podkreślić to, co się na tym tabernakulum znajduje, a co być może nie było takie widoczne, to znaczy złote kiście winogron, tak jak na świątyni jerozolimskiej, symbolizujące nasze dary przyniesione Panu Bogu, oraz litery alfa i omega, przypominające, że Chrystus jest początkiem i końcem naszego życia i że chce być obecny z nami w każdym, również najciemniejszym momencie naszego życia. Dobrze. I tak na zakończenie, nawiązując do zeszłego tygodnia, kiedy prosiłem wszystkich panów, żeby kupili paniom kwiaty, wierzę, że to miało miejsce. I tak myślałem cały tydzień, w jaki sposób panie mogłyby się zrewanżować. I nic nie wymyśliłem. Jedyne, co mi przyszło do głowy, to tak właśnie czytając tę dzisiejszą Ewangelię, że co mogą panie dla nas zrobić, dla panów? Mogą pochwalić. Świątyni jerozolimskiej raczej nie zbudowały kobiety, a właśnie mężczyźni i ta ich praca zostaje pochwalona w pierwszych linijkach Ewangelii. Dlatego dzisiaj proszę wszystkie żony, mamy i córki, żeby pochwaliły za coś swoich mężów, synów i ojców, za choćby najbardziej banalne i najbardziej oczywiste rzeczy. Za wymienioną żarówkę, za ubrania wrzucone do kosza na pranie, a nie porozrzucane po pokoju, za elegancko zaparkowany samochód, za takie rzeczy, które może wydają się oczywiste, ale my naprawdę za to potrzebujemy pochwały. Za wysiłek włożony w pracę, za staranie się, my tego naprawdę, drogie Panie, potrzebujemy. My się sami nie domyślimy, dopóki nam ktoś nie powie, że zrobiliśmy coś dobrze, że jesteśmy potrzebni, że jesteście z nas dumne. Pochwała niewiele kosztuje, ale może rozpromienić czyjeś szare życie.